Siemanko, witam was w... Siemanko, po prostu, no siemanko, witam was w czwartym... Czwartym? Tak, czwartym odcinku z Minecraft PlayStation trzy Edition. Cak, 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 dobra. Gramy i dziś jestem taki niewyspany, że... No, taki niewyspany jestem, bo... Aha, po prostu muszę się przywitać, no. Siemanko, ta, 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 no, no. Niepotrzebnie już się przecież przywitałem. Shrine? Wow. Dobra. Hmm. Dzień dobry. Proszę pana. Czy ma pan coś pod nosem? Dobra. Ja coś idę. O, Edzie. Ja was uratowałem, podziękujcie mi. A, zresztą ja ciebie nie znam, ja ciebie nie znam i nie mam zamiaru znać. Dobra. To jest mój dom. Tak, to jest dla mnie najlepszy dom. Yy, myślę, że to nie jest u mnie, co nie? O, man. Tutaj. Jest, musi być pochodnia, oczywiście. Ale mi się chce okropnie spać. O, masakra. W ogóle, no to podziękujcie mi, że aby odcinek macie. Przecież to jest nienormalne. O, tak. To jest naprawdę nienormalne. Sobie zrobimy troszkę kilofów i będziemy kopali. Możliwe, że jeszcze w tym odcinku... Co? To u mnie. Czy nie? E, tutaj? Gdzie oni tym razem psują? Znowu tam. A niech wyważają. A. Mnie tu wisi. Żeby... Aj, nie ma to jak. Hmm, weźmij połowę. Weź wszystko. Wszystko dobra. Wszystko jedno. No. Czy ja mam wrażenie, że to u mnie się dzieje? Dobra. I co ja chciałem? Yy, o, nie, come on! Dobra, co ja oszalałem? Oszalałem, Marek. Dobra. Kity, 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 kity. Dobra. O, i mam problem. Mayday. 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 Mayday, mam problem. Nie mam problemu. Jeszcze tu psują? Może bym pomógł?
Nie uda ci się. Fail. Zostawiłem im domki. Brawa dla mnie. O, nie mam troszkę już zbroję, ale to nic. Dobra. Przy... A, przydałby się węgiel. Ja mam węgla. Ja mam węgla. Ja mam węgiel. To nie ma po co się yy, zwęgorzać. Tylko dwa? Oh, man. Co? O, oh shit. Szkoda, że nie mogę do niego iść. Stoi na mnie, czeka, żeby go zabić. Szkoda. Nie, panie, panie Ziobro. Wiem, że pan na mnie szykuje sprawę, ale nie mam czasu, bo idę spać. Oh, shit. Jak ja to już zrobiłem? Co? Haha, mam pomysł, zaraz wychodzę. Idę się bawić. Chyba cię porą. Już? Dude! Oh shit, mnie podpalił! Nie, dobra. Ja oczekuję pająka jakiegoś. Moje oczekiwania na dwadzieścia lat poszły. Mercy, gdzie jesteś tu? Mercy, gdzie jesteś tu? Dobra, go! Power Rangers. Dobra. Nie wiem, co ja robię, ale to nie jest śmieszne. To na wypadek jakby spadł, oczywiście jest otwarcie. No, ja, ja to zrobiłem przed odcinkiem, znaczy poza odcinkami. I co ja teraz chciałem? To jest zastanawiające. Zastanawiająca sprawa. Co nie? Nieprawdaż? Wow, ale zbugowało mnie. Dobra. Ja jestem śpiący dzisiaj. Niepowtarzalnie śpiący. Masakra, wy nawet nie wiecie, kurczę. Jakbyście wy byli tacy śpiący, to nie wiem, co byście zrobili. Ale ja po odcinku rezygnuję, idę spać. O, o. Tak, rezygnuję z nagrywania. Chyba. Nie, to nie, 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 kiepski żart.
Po grzyba. Gulasz. Gulasz. Serio? Gulasz? Gulasz? Gulasz. E, gulasz. E, ty, to mi nie umożliwia wyjście. No, to mi nie umożliwia wyjście. A więc śmieszne, co? <laughs> Dobra, jestem spoko, mieszkam na farmie. Łop, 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 łop. Oh shit. Teraz będą wielkie plomy, pchlomy wielkie będą tutaj. Sobie będę musiał zrobić troszkę węgla. Węgla, patrzcie, węglowodany. Kończą mi się węglowodany. Oh man, what I'm doing? What I'm doing? Doing. Hehe, ale zbugowane, ale zbugowane. Wow. Dobra, no to wykopuję. I tak, wykopię to i będę czarodziejem. Będę was czarował dzień i noc. O, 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 o. Poszukiwanie owiec. Aha. No, a ja mam owieczki. Dużo owieczek mam. Dobra. Ale wiecie, że do George ma na imię George, George, George prosto drzewa? Nie. To był raz. Znaczy ma takie imię, ale ja go nie znam. Tylko słyszałem o tej bajce od kolegi, który jest fanem George'a. Nie wiem jakiego George'a. Ja nie słyszałem o tej bajce nigdy. I nie mam zamiaru słyszeć. Pewnie jak wiadomo, to jest jakaś głupia i rozkoszna bajka. Dla dzieci. Na pewno dla dzieci, no. Ja to wiem. Ale, ale... dwadzieścia węgla chyba starczy, co nie? Eee, a czy będzie mniej? Na pewno mniej, ale wiesz. Gej, okej, gej, gej, gej. Gej, okej, gej, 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 gej. Nie, przecież każdy się liczy, co ja zrobiłem tutaj. Ostatnio, jak byłem pijany po imprezie, tak zrobiłem. To od razu jak wykopiesz, nie, nie, w twoim ekwipunku się nie pojawia, co nie? Była fajna modyfikacja, ale jest taka. Ale niestety nie na Minecrafcie. PlayStation trzy, szkoda. Dobra. Drzwi, dobra. Dodge, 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 prosto drzewa.
Du, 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 drzewa. Kupi dupi daj. Ra, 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 tak, doć, doć, cześć, prosto drzewa. Łóżko, no co ty nie powiesz? Łóżko, łóżko. Łóżko. Możesz spać w nocy, ale nie szczęczy nie. Ojeju, zepsułem. Piękny domek z moją mamą mieszkałem tam zawsze. Tralala, la la la, mydełkowe, la la la. To jest moje wielkie zmęczenie gigantyczne. Da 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 da, aż się zmęczyłem. E, aż biegam bez domocy. Dobra. E, oh shit, chyba się skończyło. Dobre granie. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Lej, lej, lej. Jaki ziom. Nie, jeszcze zapomniałem ważnej rzeczy. Przecież ja jeszcze, przecież ja jeszcze muszę zrobić gej, okej. Nie, biegnę na pomoc. Nie. Gej, okej, nie. Gej, okej. Biegnę na pomoc. Nie. Gej, okej. Mm, mm. Ty po dwóch razach? A, to mam mocną siekierkę. Ja, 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 ja. Jestem drwalem, zabójcą. Ja, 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 ja. O, spaliłem to, ale... Jedziemy po zioło. Ja jestem jakby Bob Marley, nie zapisało się? Nie. Kurde, myślałem, że jestem Bob Marley, ale niestety nie jestem Bobem Marley. Przepraszam, ale jest pani.
Dobra, to spaliłem. E, to ja biegnę i, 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 i zapowietrzyłem się. What? Ale mówi się to. I don't wanna reply, no, I don't wanna reply, I don't wanna reply. Ile jest? dwanaście minut jest. dwanaście minut nagrania. Co to takie dziwne dźwięki? Nie. Prawie, dobra. A więc ja się zgejowałem, ekojowałem. I to właśnie był mój słaby punkt. Tak, to mój słaby punkt. Co najmniej. O shit, nie za dużo tego. Dobra, spaliłem to. Oh shit. Co to jest? Aha. Ty, to... Bym, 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 bym. O. <laughs> Arias, Arias, Vistex, no. Dobra, zresztą ja... Arias, Arias, Vistex, no. Nie mam strzał do jasnej Hollywoodki. Ale za to mam chyba do tego rzeczy. Nie! Co ja zrobiłem? Nie! Ale mnie będą atakowały tutaj. Gładki piaskowiec się przyda. Tak, daj radę. Bob budowniczy, zawsze przy Marleju. Marley budowniczy, zawsze jest sam. Nie, oj nie, co ja zrobiłem? Gej, okej? Tak, tak, nie. Gej, okej, co ja robię tutaj? Gej, okej. Wiesz co chcesz, to nie byle jaki zwierz. O, tak, piękny tryton tu stoi. T N T, ja nie jestem na kreatywnym. Czy to jest możliwe, że jestem? Nie. Nie. Nie! Wow, ale fajne. Okej, okej. Uuu, jak to tam tryton, jak mi tam wybuchnie jakiś skazaniec, to go zetnę. Dobra, idę się pobawić, bo wiecie, no, sami wie. No, żniwa, co nie? Żniwa podziemne, czyli idę się pokopać.
Dobra. Okej. Okej, okej. Dobra, nareszcie jestem w podziemiu. I nikt nie ma ze mną szans. <laughs> Okej, okej. Dobra, ja tu sobie wykopię kobla, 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 kobla. Ile my tu mamy minut? Przecież myślicie, co ty za cały czas nawijano masz? Co ja zrobiłem? Okej. Okej. Za chwilę wracam, muszę podłączyć telefon do ładowania. Uje, jasne. Dobra, po lekkiej pauzie podłączyłem już telefon, mi się ładuje. I przy okazji, dobra. I przy okazji kameruję. No. Dobra, niech się ładuje. Dobra, my tu pokopię. La, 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 la. Oh man. Mało tego było. A nie, nie ma. Przede mną się nikt nie schowie. Dobrze, jak to kopię. Mhm. Ile mamy? Tylko cztery. Sobie zrobimy lepsze rzeczy. Z cztery. Dobra. Jest spoko pauzy. Pokażę wam zaraz coś. Patrzcie na to moje. Na te, o właśnie, zaraz wam pokażę z bliska. Na te moje ubranka, które pokazują o tym, że mam tyle ubrania. A zaraz wam pokażę, ile będzie. Będzie nad wyraz więcej, tak, będzie więcej. Po małej pauzie, po małej pauzie będzie troszkę więcej i się skabanie. Teraz, tak, ich będzie więcej. Jestem skazańcem sprzed dwulecia. I co? Czyżby było opu więcej? Zaraz wam pokażę zmiany, które nadeszły. Nadeszły takie zmiany. Zamiast złotych butków mam żelazne buty. Gdzie jest? Widzicie sami. Tak! Epokę żelaza dostałem. Apokalipsę, żela, epokę żelaza. O. Dobra. Zresztą idziemy nadal kopać. To, to, to było nieoczywiste. Nie gadaj, nie! Nie gadam, nie gadam. Dobra. Oczywiście. Trzeba oświetlić.
Hmm. Żebyś słyszał zombiaka? Nie, chyba, a nie to etki, co? A ja jestem pod od kogoś. Oni się do mnie wbijają? Czy do kogoś innego teraz? Ale chyba do mnie. Przynajmniej mi się tak zdaje. Dobra. I chyba do mnie. O, see. O, man. Wow, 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 nie za dużo tego? Co tam się dzieje? Tam mi chyba nie weszła jakaś apokalipsa, co nie? Może was dzisiaj pobronię tutaj, co? Co, a nie ciebie. Czym handlujesz? A? A, może być, ale nie mam pszenicy niestety. Niestety nie jestem kolekcjonerem jakimś wielkim pszenicy, ale dzisiaj ciebie tutaj pilnuję, bo sobie nie radzisz, widzę. Może by do mnie przyszedł, co? Mnie przytuli. A. Nie, sorry, sorry, o man, ile masz X P? O, farmer. Oferujesz szmaragd? Dobra, ziom, mam dla ciebie. Ach, wymagane rzeczy do handlu. Ma coś innego? Pff, może dam ci, kurde, no nie wiem, ale... Wiesz, jesteś fajny, jesteś spoko, ziom. Już ciebie troszkę mocniej pobroniłem. Ja cały czas tylko ciebie bronię. O, what is this? To mnie cały czas tutaj naparzać będą. Bo chyba odwaliłem od kogoś domek. Troszkę dużo pająków tu jest. No nie przysz... Przyszły do mnie pajączki. Patrzcie, to będzie hit odcinka. Tak! Tararara. Ała! Mnie to boli!
Dobra, zginąłeś. I może już domek zaczniemy budować? No nie wiem, czy to dobry pomysł. A może... Dobra, pas mi spadł. A może jednak w drugim odcinku menopauzy. Tak, to będzie dobry pomysł. Narazka. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie, czy chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Oj, dobra. To nara!